Dobra, tak w ogóle na wstępie chciałbym was zaprosić na grupkę na Facebooku Ziomeczki Xplaya. Wpadajcie, macie tam informacje o live'ach. No i oczywiście też na fanpage'a xPlayGames i ty. Serdecznie zapraszam jeszcze te osoby, które nie wiedzą o tym, że mam kanał do live'ów, że tam są aktualnie streamy. Macie oczywiście pierwszy link w opisie. No i nic, zapraszam bardzo serdecznie. Pozdro sześćset, sto, dziewięćset, lecimy dy. Siemanko, z tej strony xPlayGames, a w dzisiejszym odcinku lecimy z Q and A. Prosiłem was o pytanka jak i na społeczności, jak i na prywatnej wiadomości, które dostałem. Prosiłem was, abyście mi wysyłali. No i postaram się właśnie w tym odcineczku wam na wszystkie odpowiedzieć. No i tyle w temacie. Lecimy z pierwszym pytankiem. Pierwsze pytanko, czy żałuję, że parę lat temu trafiłem na metka i zacząłem w niego grać? A więc jeśli chodzi, czy żałuję, że parę lat temu trafiłem na metkę i zacząłem w niego grać, to myślę, że nie. Bo zawsze lubiałem gierki M M O R P G, no i tam, gdzie się rozwija jakiś ekwipunek, zawsze jak byłem mały, to rysowałem sobie, jak byliśmy gdzieś na świetlicy czy gdzieś, rysowaliśmy sobie takich, można powiedzieć, wojowników, do których przypisywaliśmy dany ekwipunek. To były jeszcze lata wtedy, kiedy nie miałem komputera, a komputer miałem dopiero w dwa tysiące siedemnastym roku, można powiedzieć w, w tym roku, w którym założyłem kanał, czyli w dwa tysiące siedemnastym, więc myślę, że nie żałuję, że zacząłem grać w tego Metina, bo zawsze satysfakcjonowało mnie granie w gierki M M O R P G, no i lubiałem sobie stworzyć własną postać, poulepszać jakieś itemki. No ogólnie ta gierka była dla mnie, <laughs> można powiedzieć, stworzona, bo zawsze obracałem się wokół takich giereczek. Następnym pytaniem jest, kiedy pijemy? Oj, nie wiem, byczku. Może kiedyś, może kiedyś to będzie. Pożyjemy, zobaczymy. Dobra, lecimy z następną pulą pytań. Najlepszy wymiksowany itemek ever. Powiem tyle, jeśli chodzi o miksowanie, to za dużo nie miksowałem w swojej karierze tak zwanej metinowskiej, ale myślę, że jest to ta żelazna zbrojka plus dziewięć, którą wymiksowaliśmy na tysiąc pięćset P Z, pięćdziesiąt wartości ataku, dziesięć procent szansy na odbicie i dziesięć na wiatr, więc myślę, że to był mój najlepszy itemek. Tak, jeśli chodzi o średnie, to nie pamiętam, czy kiedyś miksowałem, bo no nie byłem dzieckiem item shopa, no i nie inwestowałem tak w, w ogóle, można powiedzieć, w tego dzieckiem item shopa, no i nie inwest dzieckiem item shopa, no i nie inwestowałem w ogóle w item shopa, więc tych zmianek nie było, jedynie były zmianki, jedynie były te zmianki zielone, które były ze skrzyniucznia.
No też miksowaliśmy oczywiście tą glewię, ale mm, niestety tam nic takiego wow nie siadło. Jedynie na privach były tam jakieś średnie ponad pięćdziesiąt osiem, pięćdziesiąt dziewięć nam tam powchodziły, ale to bardziej chodzi tutaj pytanie o Metina polskiego. Następne pytanie, skąd się wzięli Karola i Arek w twoim metinowym życiu? Jeśli chodzi o Karolinę, no to Karolina wpadała na live'y, które były dwa lata temu około, można powiedzieć, i wróciła po długiej przerwie, a Arek, no można powiedzieć, chciał zobaczyć, jak wygląda ten Metin, chciał po prostu pooglądać sobie strinki, no i tak wpadł e, na mój kanał, no i został, bo chyba, no, się spodobało mu to, no i został moim moderatorem. Można powiedzieć, jest to dwójka osób, które mega mnie wspierają, mega pomagają na czacie, więc jeszcze raz chciałbym im serdecznie podziękować za to, co robią, bo to jest naprawdę mega robota. Dobra, następny tutaj pytankiem jest twój metinowy idol od początku, czy na kimś się wzorujesz? Jeśli chodzi o idolów, to nie mam nikogo ze światu metinowskiego za idola, więc no tyle w temacie. Lubię sobie oczywiście pooglądać innych twórców metinowych, ale takiego jednego idola na pewno nie mam. A czy się na czymś wzoruję z Metina? Nie sądzę. Przejdźmy do następnego pytanka. Czy dałem się kiedyś komuś oszukać i straciłem coś bardzo cennego? Jak prawie każdy, tak byłem, <laughs> można powiedzieć, ofiarą yy, oszustwa. Mianowicie, no zaufałem tak gościowi, ponieważ on mi dał swój ekwipunek. Jakby mówię, no jeśli da mi swój ekwipunek, to mu oddam oczywiście. Jakby już jest zaufany, można powiedzieć. Dałem mu swój ekwipunek, był to jakiś tam R I P czterdzieści parę średnich. No i niestety nie odzyskałem go, a chciałem tylko włożyć tam kadeki, bo niestety spaliło mi, a on miał czyszczenie podobno. No i niestety się wylogował. I dzięki temu w sumie mm, zawsze tak mam, nawet jeśli komuś ufam albo kogoś znam, to zawsze chcę, zawsze chcę mieć zastaw, nawet jeśli osobę znam, wiem kto to jest, to i tak no nie da się ufać każdemu, no bo może być to twój najlepszy kumpel, może być to twój najlepszy widz, a i tak może, nie wiem, coś mu do głowy przyjść, że a może jednak mu tego nie oddam i oszukam. No wiecie jak to jest, pewnie sami, pewnie też sami mieliście takie sytuacje, że no kogoś znaliście, był z wami na przykład w gildii przez paręnaście lat, a tego jednego, jedynego dnia, w którym postanowiliście mu coś pożyczyć, niestety się zawiedliście na tej osobie, no i wyszło jak wyszło. Następne pytanie, największy bubble jaki zrobiłeś podczas gry z Metin dwa? No to można powiedzieć, to jest na czasie teraz to co zrobiłem, e, czyli straciłem dwa itemki, o którym jeszcze nie wiecie, bo o tym jeszcze odcineczka nie było, ale są to dwa itemki, które, no jedno, e, jeden itemek wleciał mi do peta, a drugi itemek wyrzuciłem na ziemię, ale całą tą sytuację opiszecie Opiszę wam w następnych filmach, o czym wszystkim się oczywiście dowiecie, co i jak, czy odzyskałem te itemki i jak to wygląda. Kolejne pytanko, tym razem z fanpage'a. Ile zarabiasz z YouTube'a? No i na to pytanie powiem wam, że no ile zarabiam, można powiedzieć grosze. Głównie zarobki opierają się na live'ach, na których osoby mi wysyłają właśnie dobrowolne donaty, za które serdecznie dziękuję. No i dzięki temu rozwijam się i mogę ulepszać swój sprzęt, spełniać, można powiedzieć, cele, które chcę, czyli przykładowo uzbieraliśmy ostatnio na obóz, za, ser- za co serdecznie dziękuję, bo dzięki wam, no niestety przez co to teraz jest, co się dzieje, to obóz nam przesunęli na następny rok, czyli na grudzień, więc jakby cel cały, który uzbieraliśmy, pójdzie właśnie na ten obóz, ale niestety obóz będzie dopiero w tym roku, w grudniu, a miałem właśnie pomysł, żeby nagrać wam taki odcineczek z całego tego obozu, jak to wygląda, ale na spokojnie, tego się doczekacie. Widzimy się w grudniu. <laughs> Dobra, i na sam koniec lecimy z ostatnią serią pytań. Pierwsze pytanie, skąd pomysł na nagrywanie i jak zacząłem swoją w ogóle przygodę z YouTube'em? Jeśli chodzi o całą moją przygodę z YouTube'em, to zacząłem ją dzięki twórcowi na Twitchu, nazywa się Tronus T V. Jeśli chcecie zobaczyć, to serdecznie do niego zapraszam, bo to właśnie dzięki niemu zacząłem streamować i na takim internecie, który mam aktualnie, udało mi się coś wytworzyć, udało mi się zdobyć te trzy tysiące prawie subskrypcji, za co wam serdecznie dziękuję. A skąd pomysł na nagrywanie? Może wzięło się to z tego, że miałem właśnie sąsiada, który jest twórcą na YouTubie i który no ładnie się rozwinął, bo ma tam ponad trzysta tysięcy subskrypcji. I też może to mnie bardziej zachęciło do tego, że a może ja też spróbuję, zobaczymy jak to będzie, czy może mi też się uda osiągnąć taki sukces, jaki mu się udało. No i też mogę wam powiedzieć, że dzięki temu YouTube'owi, no załapałem kontakt między drugą osobą, no wiadomo, to jest wszystko poprzez internet, ale dzięki wam można powiedzieć, jestem osobą już wygadaną, potrafię z inną osobą o czymś pogadać, bo tak jak zawsze było, to wiem, że moją słabą stroną była rozmowa z jakąś inną osobą. Nie lubiałem, można powiedzieć, byłem taki bardziej skryty, a teraz na spokojnie z każdym sobie pogadam na luzie, więc dzięki też temu YouTube'owi nabrałem pewności siebie, więc jak najbardziej na plus. Dobra, następne pytanie, co wolisz robić, odcinki czy live? To jest sprawa, można powiedzieć, taka, że obydwie rzeczy lubię bardzo robić, odcinki też mi sprawiają frajdę taką samą jaką live'y. Jedynie na live'ach macie tak, że macie całkowity kontakt od razu z swoimi widzami. Jeśli coś jest nie tak, to od razu macie Odpowiedź, więc spoczko. Nie czuję różnicy i obydwie rzeczy, i obydwie te rzeczy sprawiają mi taką samą frajdę. Kolejne pytanko, jak zacząłem w ogóle przygodę z grą Metin dwa, no to zachęcili mnie oczywiście koledzy, przez których gram właśnie w tą gierkę. A czy gram w jakieś inne gry niż Metin? Oczywiście, gram w gierki typu Fortnite, C S, Eurotrucka też czasami sobie pogram, ale teraz głównie skupiam się na Metinie i czasami jak mam czas wolny, to sobie pogram Fortnite'a. Można <laughs> powiedzieć, jest to gierka dla dzieciuchów, ale mi się podoba, zawsze lubię sobie w nią pograć, bo jest to naprawdę dobra giereczka. Na samym końcu chciałbym wam pokazać mój pierwszy filmik na YouTubie, jaki w ogóle umieściłem. <laughs> Można powiedzieć, jest on dosyć śmieszny, ponieważ nagrałem mój pierwszy filmik na YouTube'a, wracając na rowerze z sparingu, więc no dosyć ciekawie, więc zapraszam was do oglądania, zobaczcie sobie na ten koniec odcineczka, więc ja wam serdecznie dziękuję. Zostawcie jeszcze łapeczkę w górę, subskrypcję na kanale i widzimy się w następnych odcineczkach. Siemaneczko.
Cześć, dzisiaj taki bardziej informacyjny odcinek. Chcę wam, chcę was się właściwie zapytać, czy nagrywać na YouTubie, czy, czy live'y tylko prowadzić. To jeszcze nie wiem do końca. Ale myślę też o tym, żeby zacząć nagrywać. Możecie pisać w komentarzu, jakim najlepiej programem ogólnie. Aktualnie sobie jadę z treningu. Teoretycznie zagrania sobie z kolegą. Zapraszam do lajkowania, subskrybowania. Sorry za szum, ale jadę rowerem. Jeśli jakieś będą. No i nic, to wszystko. Piszcie w komentarzu, czy jesteście gotowi na jakieś odcinki, z jakich gier, może jakieś duosy, może jakiś jeden na jeden z widzami jakiegoś skina, jakąś taką drabinkę zrobimy i zagramy. No i myślę, że będzie dobrze. No dobra, to widzimy się w następnym odcinku. Piszcie w komentarzach, lajkujcie. No i widzimy się ponownie. Cześć.